U babci Maliny na Górze Parkowej kilka razy w roku odbywa się akcja krwiodawstwa organizowana przez Fundację Kibicujemy Życiu.
Nazywam się Jan Ostroga, jestem wiceprezesem Fundacji Kibicujemy Życiu. Fundacja ta zrzesza kluby honorowych krwiodawców, które powstały przy klubach sportowych. Fundatorem i całym pomysłodawcą założenia tej fundacji jest Robert Wąsowicz, właściciel sieci restauracji U Babci Maliny. Akurat dzisiaj mam przyjemność uczestniczyć w organizacji tej akcji, która się odbywa na Górze Parkowej. Mam nadzieję, że pogoda, którą <laughs> mamy w tej chwili i tłum ludzi zaowocuje jakimiś fajnymi rezultatami w postaci najcenniejszego leku, którym jest ludzka krew. Odzew na nasz apel do oddawania krwi jest całkiem spory i widać kolejkę przed autokarem. Mam nadzieję, że z wypełnionymi woreczkami na krew zjedziemy na dół.
Nazywam się Paweł Kołodziej. Mam zamiar być mistrzem świata jednej z najbardziej prestiżowych federacji boksu zawodowego. Pierwszy raz miałem okazję właśnie oddawać krew. To jest bardzo, bardzo szczytny cel. Postanowiłem, że będę uczestniczył w tym projekcie.
Fundację Kibicujemy Życiu wspiera wielu znanych sportowców. Pięściarz Tomasz Adamek z fundacją związany jest od początku jej powstania i oddawał potrzebującym swoją krew kilkukrotnie. Mobilny punkt poboru krwi fundacji pojawia się na imprezach plenerowych w całej Polsce. Nie trzeba chyba nikogo przekonywać, jak bezcennym darem jest ludzka krew. Dlatego też w swoich działaniach fundacja wspiera dążenia zmierzające do zabezpieczenia wystarczającej jej ilości dla potrzeb lecznictwa.
Nazywam się Marek Motyka, jestem byłym zawodnikiem Wisły Kraków, grałem w Wiśle blisko 12 lat. Jestem również jednym z członków tej organizacji. Krwi nigdy nie będzie za dużo, zawsze będą ludzie w potrzebie, zawsze dramaty ludzkie można jakoś wspomóc i my tutaj właśnie chcemy mieć taką swoją cegiełkę. Robert również przez to, że jest z nami w Oldboyach, że jest sponsorem, ale jest też uczestnikiem wyjazdów, meczy i przede wszystkim często do niego zgłaszają się ludzie proszący o pomoc. On wtedy wie, że my zawsze jesteśmy z nim, że zawsze będziemy mu pomagać. I tworzymy taką jakby rodzinę, nie tylko wiślacką Oldboyów, ale przede wszystkim tej fundacji, która ma szczytny cel i bank krwi zabezpieczony jest właściwie bardzo dobrze i w tym momencie my mamy satysfakcję, że jakiś tutaj mamy wpływ na to, że granie to nie tylko przyjemność, ale też jakiś taki Fajny gest, który można ze strony sportowców zrobić, którzy mają tu jakiś wkład. I nie będę ukrywał, że mamy z tego również satysfakcję, że możemy w tym uczestniczyć. Fundacja już jest tak mocno reklamowana, tak znana i tak szanowana, że ja myślę, że tych inicjatyw nie braknie, że cały czas się będą zgłaszać ludzie, którzy tej pomocy będą potrzebowali. My chętnie w tych wszystkich imprezach bierzemy udział, wspieramy Roberta, jesteśmy z nim zawsze i on wie dobrze, że tutaj robi coś, co jest naprawdę nieocenione, co tu dużo mówić. I cieszę się, że mogę brać w tym udział. Jestem pełen szacunku i podziwu dla tego człowieka, który bezinteresownie postanowił pomagać ludziom i robi to naprawdę skutecznie. Jesteśmy dumni, że możemy z nim współpracować.